Ahoj widzowie, z tej strony Primax i dzisiaj jesteśmy na Śmieszkowicach w Minecraft. Tak, jesteśmy na Śmieszkowicach w Minecraft i dziś będziemy szukać mojego pieska, tak, będziemy szukać mojego pieska Monty. Na początku miałem w planach szukać kotka, ale niestety nie znalazłem tego, którego chcę, czyli taką samą jakby rasę kotka, jak był na drugich Śmieszkowicach z pulpetem. Właśnie szukamy pieska, jak widzicie, mój domek tutaj już stoi. Nie, niestety go jeszcze nie dokończyłem, ale w środku tutaj na tym pierwszym piętrze już jest skończonym. Znaczy tutaj jeszcze w sumie nie można powiedzieć, że skończyłem, bo tutaj jeszcze dywan i te pokoje jeszcze nie są dokończone, ale ale tu jakby można powiedzieć, że już mogę się czuć bezpiecznie, bo jestem w zamkniętym pomieszczeniu. I co widzowie, dawno dosyć nie było filmu, bo szczerze mówiąc teraz no jest troszkę Lipton z, jak chodzi o szkołę. Musicie mnie zrozumieć, że teraz mogą być trochę rzadziej odcinki. Oj, zepsułem tutaj kwiatka. O nie. Zawsze pochodnie muszę mieć pod ręką, bo ona się świeci na Optifine. I tu mam już swoją zbrojkę, prawie przygotowaną, bo mam już czepek, naprawa, ochrona cztery, ciernie trzy, skafander, tak, takie same, potężne dresiacze, to samo. I buty, które jeszcze nie mają cierni trzy, ale będą miały już za niedługo. I właśnie dziś poszukamy sobie pieska, tak. Poszukamy sobie pieska. I w ogóle mam też dwie dobre informacje co do Śmieszkowic, ponieważ pierwsza dobra to to, że Squish już jest na Śmieszkowicach, tak. Squish już jest na Śmieszkowicach, już go dodaliśmy. E, powinien wlecieć za niedługo filmik. A druga dobra informacja to to, że Gogolak Adam, mój kuzyn, także jest na Śmieszkowicach. Tak, jednak Adam postanowił dołączyć na Śmieszkowice. E, ostatnio my akurat rzadko gramy, ja i Adam. Ja też rzadko grałem, więc spoko. Adam niedawno grał i on chce mieć jakąś wyspę i też właśnie Adam jednak będzie z nami survival. Tu w ogóle jakieś ścieżki zostały porobione, więc to jest niezłe. Naprawdę dużo się tu pozmieniało. E, tam już jest, tutaj jest rybka. E, o ile nikt jej nie zabił, ale chyba nie. Musimy sprawdzić. Bo ja się czasami boję od tego wariata. Nie, jest tam. Nurek Jurek, o nie, o nie, o nie, on mnie zaraz zatruje, jak ja tu, jakby mnie zobaczył. Bo to jest taki ten, mam też soundtrack Minecrafta. Dobra, mamy tutaj taki mój magazyn, tak, to jest mój magazyn. I tu jest name, tak właśnie, znacznik. I mamy sześć kości, nie wiem, czy to starczy. I będzie to piesek o nazwie Monty. Tak, będzie się nazywać Monty. Tak samo jak mój pies w realu się nazywa. To tak samo będzie się nazywać w Minecrafcie. I w ogóle wiecie, co mnie zdziwiło? Że tu normalnie z shaderami mam nie za dużo F P S-ów tak naprawdę. Mam z... Teraz na przykład mam z trzydzieści pięć, więc to jest mało naprawdę. Ale jak wyłączyłem sobie Optifine'a, to miałem dwieście F P S-ów. Więc to mnie naprawdę zdziwiło. Miałem dwieście F P S-ów.
No, co było dla mnie dużym zdziwieniem. Teraz akurat, bo jak włączyłem nagrywarkę, to mam mniej, tak to miałem sześćdziesiąt normalnie z shaderami, ale teraz mi trochę spowalnia. Ale to już trudno. Nie wiem, gdzie szukać tych psów. Ja bym poszedł gdzieś w tamtą stronę. Mi się wydaje, że to będzie dobre. I właśnie, jeszcze mam jedną informację. Ostatnio jak się patrzyłem do Enderu, to nie było tej kostki. Ale boję się, że teraz się pojawi, bo od tamtego czasu nie byłem. I nie miałem tej kostki, tak jakby Nether mi się naprawił. Tu mamy villagera z ochroną cztery, bo ten z wydajnością się stracił. Więc chyba tu do Michała, który jeszcze nie jest skończony, ale tak już się tu prezentuje. I tu są villagerki. I już tak się on tu prezentuje. Są itemki. Tu Squish miał mieć domek, ale Smoku tutaj mu powiedział, że nie, że to jest za blisko oczywiście. Czego ja się spodziewałem, widzicie tutaj, niestety byłem zmuszony zburzyć dom, bo jest za blisko mojego domu, musi być dalej, nie w tych terenach. No, w tych terenach raczej nie, bardziej gdzieś tam musiałby mieć dom, bo tu jest za dużo. Szczerze, pozdrawiam Smok szesnaście. No i tu jest, on w ogóle zniszczył to drzewo, liścia z tego drzewa i ja to napisałem, dąb Bartuś zawsze wraca, bo patrzcie się. Musiałem tu nałożyć liście, nie jest to za ładne, ale on zawsze musi wrócić. Tak dawno filmów nie nagrywałem, że mnie boli gardło. No więc dobra. Nie chciałbym też, żeby to było jakieś mega długie, więc już idziemy w poszukiwania. Jak sześć kości nie starczy, będziemy mieli małą lipę. A nawet może nie małą. Ale czy coś... Czekaj, zajrzyjmy do tego netheru. Ja się szczerze boję, że teraz nadal będę miał tą kostkę. Jak tak, to będę musiał znowu wrócić do laptopa. Niestety. Ale... Miejmy nadzieję... O kurna. Aha! Czyli to jest randomowe. Dobra. Eee, czyli to jest randomowe, ludzie. To jest z tym portalem jest randomowe. Raz mam, raz nie mam tej kostki, raz ją mam. Nie wiem. Nie wiem czego to jest problem, widzowie. Jestem dramat. Z tym netherem. Głupi nether jeden. Tam widzimy dom Smoker szesnaście już. Ale dobra, wyruszamy. Mi się wydaje, że tu by Squish mógł mieć dom. Ja na jego miejscu bym tu chyba zbudował dom. Tylko tu mi się to nie podoba, ale mógłby to zakleić. I tu? Tu bym miał przed centrum. I blisko plaży. Ja bym sobie na jego miejscu zrobił albo tu dom właśnie, albo może w tu, bardziej, albo tam na tym wysepkach. Ale tam jest dużo villagerów. I cave też właśnie jest. Dobra, idziemy już na poszukiwanie pieska, nie ma co do stracenia, bo to już chyba trwa z osiem minut, czy dziewięć, nie wiem. My tu mamy brązową owcę i w ogóle dużo zwierząt w tej wiosce. Dobra, jaki to będzie mój piesio Monty? Zobaczymy. Ale miał on się nazywać Astor, na początku Astorek, ale jednak ja i Smok szesnaście daliśmy sobie taki challenge, żeby nazwać nasze pieski po imieniu, jakie mamy w realu pieski. I się zgodziłem. Więc no. Szukamy.
Wilka. Na razie wilka, ale będzie on psem. Ło, ale tu się ładnie doczytuje. Czekajcie, ile ja mam tego? E, dajmy sobie czterdzieści osiem. Ale to chyba nic nie zmieni. No to nic nie zmienia. Bo to na serwerach na pewno się tak słabo widać. Nawet jak w ustawieniach się zmieni, że ma widać dobrze. O, jagódki. Zrobimy sobie farmę i będziemy mieć chyba w tych ludzi, którzy sprzedają jagódki, bo to jest mega opłacalne, jak masz ten Hero of the Village. Tego, jak pokonasz najazd, to masz strasznie niezłe to jest opłacalne, bo tam chyba za pięć jagód jest jeden emerald, a ich naprawdę jest dużo. Czekajcie, wydawało mi się, że gdzieś tu była jeszcze jedna jagódka. Chyba mi się przewidziało. Dobra, czy z tego lasu będziemy mieli pieska? To zależy. Mam też znacznik, którego znalazłem gdzieś w jakimś bastionie. Czekajcie. Szukamy. E, nie ma, nie widzę. Pieska. Bo one chyba... Nie wiem, czy one były w tym lesie. W tym lesie były wil... lisy, z czego co pamiętam. O, grzybki. Grzybki się jak najbardziej, mi się wydaje, przydadzą. O, mamy! Patrzcie się, jest wilk. Czy to będzie nasz, nasza Montinka? Mi się wydaje, że... Tak, dobra. Próbujemy, uwaga. Jak się nie uda? Dobra, nie, próbujemy. Jest! Mamy! Mamy pieska, za cztery kości się dał. Patrzcie się, mamy pieska, to będzie nasza Monty. I mamy też znacznik, to będzie dziewczyna akurat jako piesek. Wow, bo Monty, wiecie. Monty, ja mam dziewczynę jak chodzi o psa w realu. I to jest właśnie Montinka, poznajcie mojego nowego pieska Monty. Dobra, biegnę już na Śmieszkowice. On się, ona się będzie do mnie tepać, więc o to się nie martwię. Ale kiedyś, kiedyś, kiedyś początkiem tego survivalu też miałem, oswoiłem pieska. I miał on na imię Monty. Też, ale on się gdzieś stracił, niestety. A co jakby kiedyś się do mnie tepnął i bym miał dwa pieski? Nie wiem, jeden by był... Jeden byłby Astor, a drugi Monty, tak. To jest najlepszy pomysł. Żebym miał dwa pieski. Patrzcie, tam już się generują śmiechowice. Chyba w ogóle kiedyś na tej górze albo tej zbudujemy taki wielki napis Śmieszkowice. To jest takie oczko wodne. Ja tu kiedyś w ogóle zbuduję dom chyba takiego mojego jakby wujka Jenkinsa. Chociaż ja nie mam takiego wujka, ale zbuduję... Ej, ale tu się dziwnie. Co to jest? Są jakieś zbagowane kratki. Ale tu chyba kiedyś zbuduję właśnie domek dziadka Jenkinsa nad tą wodą. Znaczy wujka. Nie wiem czemu, bo ja kiedyś na moim świecie kreatywnym miałem. O, jak widzicie, czy jest tu mój pies? Jest. Ej, czekajcie, ja słyszałem miałk. Czarny kot, o nie, to znaczy pech. E, właśnie nie umiałem znaleźć tej barwy, jakby barwy. No, rasy kota, tego, której szukałem, czyli takiego jakby pulpeta, jak był na drugich. Bo on taki piękny. Taki śmieszny był. Dobra. Mój piesio Monty będzie w moim domku.
Niech się tu gdzieś tepnie. Bo widziałem, że był. Tu jest w ogóle Narnia Smoka szesnaście, a Narnia Michasia jest podpisane. Dobra, gdzie jest ten pies? Ja, przed drzwiami czeka. A co, co, co ty się bawisz? Berka ze mną się bawi. Chyba, dobra. Bierzemy go tu. O! Jest! Mamy. Niech on usiądzie na naszym łóżku. Fajnie było, gdyby on usiadł na naszym łóżku. No chodź. Pies. Chyba się boi. Dobra, to będzie obok łóżka. Czy mam czym go nakarmić? Nie mam niestety. Ale dobra. On sobie tu się... Nie, no w niego pochodnia wstąpuje. W nie... On się podpali zaraz. O! No nie no! Nie może stać w narni Michasia. On nie może być w narni Michaśka. No. Aha, on siedzi. Bo ja klikam na tą tabliczkę. Nar... O, chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. Pies? E, o! No! Co za pies? Patrzcie się, bo on raz idzie tu, raz tu. Nie, kaj ty idziesz, ketek. Patrzcie, no co za piesior. Pies. O, dobra, idzie, idzie. Hop. Nie. Jest, jest na łóżku, dobra. Pozwalam mu być na łóżku, niech już będzie. Teraz mam jakoś mało F P S-ków. Mam trzydzieści pięć. To jest małą ilością. Tu mamy kowadeło, więc tworzymy Monty. I to nie będzie przez I. Monty. Co? Znaczni. Co jakbym takie coś zrobił? Znaczni Monty. <laughs> To było dziwne. Dobra, Monty. Mamy Monty. Znacznik właśnie Monty. I uwaga, boom! Monty. Mamy Monty. Tutaj znacznik. Znaczniki są bardzo rzadkie. A ja akurat przeznaczyłem pierwszy znacznik na mojego pieska. I uwaga, boom! Monty, mamy pieska Monty. Ile to się w ogóle nagrywa? jedenaście minut. To my już będziemy kończyć, bo co tu więcej można do roboty? Czekajcie, ile? Możemy pozbierać w sumie emeraldy i kupić ciernie? No dobra, możemy kupić ciernie. Jeszcze na tym filmie. Tak to pole będzie ograbione, to odpauzuję. I cyk, marcheweczki już są tutaj zasadzone, jak widzicie, i wyrobione już mamy ich tyle. I co? Idziemy. Tutaj Jurka tylko przywitam. Cześć Juruś! Dobrego dzionka życzę. Dobra, tego Jurka trzeba zawsze witać. Tu w ogóle będę robić ścieżki w najbliższym czasie. Jeszcze dziś jak będę na serwie. I dobra, gdzie były ciernie? Ciernie były gdzieś tam, z czego już pamiętam. Tam, bo one nie mają swojego straganu. A nie wiem, czy uda mi się narobić na buty, bo chyba piętnasty level potrzebuję. To najwyżej przetradujemy tego villagera, to może nam wbije idealnie piętnasty. Może, chociaż... Nie, powinien wbić. A czekajcie, ja pierwsze muszę zamienić prze, przez na emeraldy. Co za bamicy. Ale ja muszę dwa razy skosić to pole. A nie raz, bo mi nie będzie stać. Och, zapomniałem. No to tak się zrobi. Dobra, ty będziesz miał... Co? Czym ty jesteś? Rybak! Co jedziemy? Tu mamy rybaka. W ogóle tu też posadziłem akację, bo mamy akacjowe drzewka. Naprawdę podobają mi się te śmieszkowice. Według mnie One są kozackie jak na razie, się zapowiadają przekozacko. Ale z tym netherem jest straszna lipa, ale to chyba problem z kompem, bo na laptopie zawsze mi działa nether. Więc no, to problem z urządzeniem niestety. Ci, którzy mają tutaj taką siatkę, to to są rybaki. Potem się zaśpiewam, tak, da się. O, fajnie. Ale dziwne, że teraz mi jakoś ten kwadrat nie działa. Czekajcie, bo ja tu... Tu jest... Nie, tu jest rybak. A nie, jeden to jest ten. Dobra, mamy już mojego pieseczka Montki. Montki! Monty. Mamy Montinkę. Wow. Ty, chłopie! Co ty robisz? Dobra, i co? Widzimy się znowu, jak te pole będzie zakoszone. I... Dobra. Biegniemy już do tego village'usia. I kupujemy te ciernie, nakładamy je na budki i będziemy kończyć. Ale tu jest jasno, co nie na tych shaderach. Masakrycznie. Kurde, ja nie mam po pierwsze emeraldów, a po drugie książki. Książki, a nie emeraldów. Nie mam ani książki, ani emeraldów, no. Ale książki mam. Tak, ogólnie to mam książki, ale nie mam ich w ekwipunku. Więc lipa. Dobra, gdzie są książki? Chyba że ktoś mnie ukradł. W Śmieszkowicach to możliwe. Dobra, nie są. Jest jedna. Dobra. Nurek, Jurek. Jołki. A! Oj! Dupku! Ty no zadupcze go! No zawalę! No co za gnój! Ludzie! No widzieliście, to był atak z jego strony. To był atak z jego strony. Idealnie jak grała ta smutna część muzyki. Chciałem się z nim kurde przywitać. A ten gnom mnie zawalił. Dobra, nie. Tutaj jest szybko, szybko, szybko. Czas się liczy. Co ty robisz? Kurde, co ty się w Tarzana bawisz? On się bawił, widzowie, w Tarzana chyba. Dobra, jak mi to nie starczy, to... Ja nie wiem. Nie, starczy. Mamy to. Dobra, on to będzie ewoluować. Ale mnie nie obchodzi, co on będzie miał, bo będzie miał pewnie podejrzaną miksturę. Znaczy jaką? Podejrzaną potrawkę. Ciekawe, co ona taka podejrzana jest. Dobra. Kupuję te ciernie i skończę, bo mi film już jest naprawdę, naprawdę długi. Już ma z czternaście piętnaście minut, to jest mega długie. Więc idziemy. I uwaga, ciernie trzy na właśnie budki. Jak mnie ktoś walnie, mamy. Jak mnie ktoś walnie, to to ma przerąbane, bo to tak będzie nawalać. Jak się ma pełne ciernie trzy na calutkiej zbrojce, ciernie cztery nie istnieje coś takiego, z czego co mi się wydaje, ale ciernie trzy jak będę miał na całej zbroi, to jak ktoś mnie walnie w takim secie, jaki ja teraz mam, to może dostać z półtorej serca albo dwa serca. Więc, what?
Aha, ktoś se beknął. Więc co? Zabieramy i robimy te budki. To piętnaście levela kosztowało z tego, co ja pamiętam. Tu coś jest? Na deski. Dobra. I uwaga! Budki. Okrycie stóp. Tak, piętnaście level. Okrycie stóp. To jest piękna nazwa. Naprawa ochrona cztery, ciernie trzy, naprawa ochrona cztery, ciernie trzy. Mamy. Cała zbroja z cierniami. To będzie bardzo dużo H P zabierać. Więc co, widzowie? Jak wam się podobał ten odcinek ze Śmieszkowic, to mamy naszego pieska Monty. Odwróć się. Monty? Monty? A, jest. Odwróciła się. I co? Jak wam się podobało, zostawcie łapencję w górę oraz subskrypcję. Ja wam dziękuję za oglądanie serdecznie, więc widzimy się w jakimś kolejnym odcinku. Więc trzymajcie się i pa pa!